Wielu biegaczy nie zdaje sobie sprawy, jak ważne jest odpowiednie wiązanie butów. Dzisiaj przygotowaliśmy dla Was cztery sposoby wiązania butów, które pozwolą Wam pozbyć się różnych problemów z dopasowaniem obuwia.
Jeśli podczas biegu musicie się zatrzymać, bo rozwiązał Wam się but, podpowiadamy prosty i sprawdzony sposób, jak zabezpieczyć sznurówki przed rozwiązaniem. Normalnie zawiązujemy buty, a sznurowadła wkładamy pod wiązania na wysokości środka języka. Jeśli wysuwa Wam się pięta podczas biegu, zmiana sposobu wiązania pozwoli lepiej dopasować obuwie do stopy. Wykorzystujemy do tego ostatnią dziurkę, wsuwając w nią sznurówkę tak, aby powstała pętla. Następnie końcówki sznurówki przeprowadzamy przez pętlę i zaciągamy. Zmniejszamy tym sposobem luz w okolicy pięty. Dla osób, którym zdarzają się siniaki, otarcia lub szczerniały paznokieć na dużym palcu nogi, proponujemy przeprowadzić jeden koniec sznurówki przez pierwszą dziurkę koło dużego palca i ostatnią po przeciwnej stronie. Drugi koniec sznurówki przeciągamy przez dolną dziurkę po stronie małego palca i wykorzystujemy wszystkie pozostałe dziurki, sznurując na krzyż. Końcowy efekt pozwala odciągnąć czubek buta, dopasowując go do kształtu stopy. Osoby z wysokim sklepieniem stopy mogą odczuwać w tej okolicy ucisk. Technika ta pozwala odciążyć bolesne miejsce na grzbiecie stopy. Zaczynamy od odwiązania sznurówek na wysokości miejsca występowania bólu. Następnie omijamy te miejsce, wkładając sznurówkę w dziurkę po tej samej stronie. Dalej już sznurujemy na krzyż w normalny sposób.